Na koszt dzwonienia i zabierania pasażera oprócz stosunku ilości kliknięć zadzwoń do zabierz, ma także wpływ ilość zapytań, które otrzymujesz od pasażerów i reakcja na te zapytania. Mówiąc prościej, jeżeli masz zaznaczony bardzo duży obszar na mapie, a w rzeczywistości obsługujesz tylko część tego obszaru, to wiele zapytań po prostu ignorujesz. I na przykład jeżeli dostajesz 100 zapytań, a otwierasz tylko 40, ponieważ reszta cię nie interesuje, to twoja reakcja jest na poziomie 40% i ten parametr ma wpływ na koszt kliknięcia zadzwoń i zabierz pasażera. Aby poprawić swoją skuteczność, dopasuj w swoim profilu przewoźnika obszar tak, żeby zapytania były precyzyjniej dopasowane do Twoich tras. Zwróć uwagę także na dni wyjazdu z Polski i dni powrotów do Polski. Jeżeli nie wyjeżdżasz codziennie, a wyjeżdżasz 3 razy w tygodniu, to po co Ci zapytania w dni, które nie jeździsz? Zaznacz tylko te dni, w które wyjeżdżasz z Polski i dni, w które wracasz. Pamiętaj, że im precyzyjniej dopasujesz region, tym celniejsze dostaniesz zapytania od pasażerów.